A więc wojna. Donald powiedział.
Ta wojna to jest też nasza wojna.
Premier chyba jedynego państwa w NATO powiedział, że jesteśmy w wojnie z Rosją. Niestety, ale Warszawa zapłaci za to jako pierwsza. Deszczem rakiet. Zobaczycie. Żadne mocarstwo, tym bardziej atomowe, nie pozostawi tego bez odpowiedzi. Polacy sobie na to nie zasłużyli, ale niestety za złe wybory w przeszłości zapłacą miliony niewinnych ludzi. Czy mnie to dziwi, co się dzieje? Nie, coś wam pokażę. Zobaczcie, co mówiłem przed wyborami prezydenckimi.
Za 2 dni wybierzemy prezydenta. Świat przygotowuje się do trzeciej światowej. Temat ten szybko wróci po wyborach. Zobaczycie.
14 czerwca nagrałem film, w którym mówiłem:
Jak to było? Rosja, Ukraina, Iran, Izrael. Chińczycy atakują Tajwan, odciągając uwagę Amerykanów od Europy.
Coś wam pokażę. Zobaczcie, jakiego SMS-a napisałem do szwagra 13 listopada 2021 roku, gdzie jeszcze nikt nie mówił o wojnie na Ukrainie. Wtedy jak komuś mówiłem, to mówili, że jestem wariatem. Zobaczcie, co napisałem o Iranie i Izraelu. Wtedy. Jest to między innymi powód, dla którego założyłem całe te internety, ale o tym jeszcze nie dzisiaj. Politycy wiedzą, co będzie. To wszystko jest zaplanowane, ale wam nie powiedzą, bo mają was w dupie.